Moi drodzy, jak zdobyć Golden Lure Module, czyli złotego lura, a do tego jak najszybciej zdobyć 999 Gimmighoul coinów, żeby ewoluować Gimmighoula Gholdengo. Zapraszam na informacje. Jak wiecie, Gimmighoul już od jakiegoś czasu jest, no i ja niestety chory jestem, więc no nie mogłem nagrywać tego wszystkiego wam na bieżąco. Jestem na antybiotyku, także jeszcze zdrowieję. Także mam nadzieję, że będziecie subskrybować kanał, dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Postaram się jak najszybciej wyzdrowieć. Ale Gimmighoul, Golden Lure i Gholdengo, tak, moi drodzy? Golden Lure, tutaj taka najważniejsza sprawa, jak to zrobić? 5 dni z rzędu musimy wysyłać pocztóweczkę do naszej gry w Pokémon Scarlet czy Pokémon Violet. Jeżeli nie wiecie, jak zdobyć Gimmighoula, tak, no to musimy tutaj wysłać pocztówkę do naszej konsoli na Switcha. Jeżeli nie mamy konsoli na Switcha, no to musimy niestety znaleźć znajomego i jemu po prostu tak jakby połączyć się z jego konsolą, wysłać pocztóweczkę. Mam tutaj na szybciutko pokażę, po prostu mamy postcard jakąś tutaj, zobaczmy, no nie wiem, no na przykład Las Vegas tu mam i mam send to Nintendo Switch, tak? Więc jeżeli wyślemy tą pocztóweczkę, w zamian za to otrzymamy coinbaga i tym coinbagiem to jest to praktycznie no, na takiej samej zasadzie, tutaj jak widzicie coinbag, na takiej samej zasadzie jak z Meltanem, tylko że Meltany chyba się szybciej spawnowały, tutaj jest spawn tak samo jak z zwykłym incensem, czyli 1 na 5 minut, więc jeżeli będziemy stać w miejscu, no to będziemy mieli mało Gimmighoulów otrzymamy, ale jeżeli będziemy chodzić, no to jak normalny incens będziemy mogli zdobyć ich więcej, więc jeśli nie macie Nintendo Switcha, musicie znaleźć znajomego, wysłać mu pocztówkę, <laughs> codziennie z nim się spotykać praktycznie i wtedy będziecie codziennie na pół godziny, tak, bo ten coinbag jest na 30 minut. Przez te 30 minut będziemy mogli łapać Gimmighoule, także jeden znajomy z Nintendo Switchem i z grą Pokémon Scarlet albo Pokémon Violet. Ogólnie no łączymy się z Nintendo Switchem tutaj w naszych opcjach w Pokémon Go. Wysyłamy pocztóweczkę i tam w Pokeportal, w Mystery Giftach wchodzimy, łączymy z Pokémon Go i automatycznie też oczywiście tak jakby tą pocztóweczkę otrzymujemy w grze w Scarlet albo w Violet. Możemy wtedy, tak jak samo w Pokémon Go, otrzymujemy pocztówki z różnych miejsc i łapiemy Vivillony, to tak samo w tej grze Pokémon Scarlet i Violet możemy łapać tamte patterny, <laughs> z którego wysłaliśmy pocztóweczkę tutaj u nas w Pokémon Go. Także jak zdobyć Golden Lura? Tutaj to najważniejsze pytanie, tak? No bo codziennie możemy otrzymać tego naszego coinbaga, który przez pół godziny będzie nam spawnował Gimmighoule.
Golden Lure możemy otrzymać, jeżeli przez 5 dni z rzędu, 5 dni z rzędu, nie możecie przerwać streaka, <laughs> tak, 5 dni z rzędu musimy wysyłać codziennie pocztóweczkę i piątego dnia otrzymamy Golden Lura, którego będziemy mogli na pół godziny wrzucić na Pokestopa i za chwileczkę sobie to zrobimy. Właściwie możemy to zrobić teraz, a za chwilę Wam po prostu wytłumaczę, jak najlepiej skorzystać z tego wszystkiego. Czyli kochani, no ja już tego Golden Lura mam, pokazywałem Wam czy nie pokazywałem? Jest tutaj Golden Lure Module, więc sobie go oczywiście tutaj wrzucimy jak najszybciej. Aha, i jeszcze tylko zobaczmy, <laughs> żebyśmy nie zakręcili się. Ile mamy tutaj? 71 Gimmighoul coinów. Dodatkowa jeszcze jedna tutaj ważna informacja. Jeśli Gimmighoule będą Wam się spawnować, rzucajcie przynajmniej greaty albo excellenty, bo z tego za greaty albo za excellenty otrzymujemy jeszcze dodatkową taką informację po złapaniu, że Gimmighoul dropnął jakieś coinsy, więc tam raz dostałem jedną sztukę, raz dostałem 4 sztuki, więc ogólnie warto rzucać te greaty i excellenty, jeżeli ktoś potrafi, żeby no jeszcze dodatkowo zwiększyć sobie szansę na tutaj nasze dodatkowe coiny do Gimmighoula. Także dobra, 71 mamy, rzucamy tutaj lura na 30 minut. Dobra, zróbmy cyk, także mamy tutaj ładną animację. O, tutaj nawet spawn poszedł. Zobaczmy. A jest ładnie spawn. No dobra. Diltek jest ok. Ile tutaj dostaliśmy? 10 Gimmighoul coinów. Sprawdźmy, czy to się zgadza. 10 Gimmighoul coinów, dobra, więc 10 za pierwsze zakręcenie stopem. <laughs> Spoko, nie? Dobra, ja sobie tu w ogóle pousuwam. Jak widzieliście, miałem bag full, a i tak zakręciliśmy tutaj tym Pokestopem. Więc dobra, złapmy sobie tego Swablu. Co chciałem wam ważnego powiedzieć. Jak tutaj najlepiej skorzystać z tego wszystkiego? Jeżeli mamy grupkę znajomych, którzy no też są oczywiście fanami Pokémon GO i na przykład no, jeden z was tylko ma tego Nintendo Switcha, to jeżeli będziecie sobie wysyłać 5 dni z rzędu, tak, codziennie będziecie łapać sobie Gimmighoule i wszyscy, no nie wiem, powiedzmy będzie was piątka, tak, wszyscy każdego dnia będą wysyłać te pocztówki do gry Pokémon Scarlet i Violet, to tego piątego dnia, jak już każdy z was otrzyma tego Golden Lura, umówcie się gdzieś, <laughs> nie wiem, no w jakimś miejscu po prostu ciepłym, gdzie jest dużo Pokestopów i przez te 30 minut każdy z was rzuca jednego Golden Lura. No i średnio 40 do 60 z tego, co ludzie zgłaszają, otrzymujemy z jednego lura, więc no tutaj no razy 5, tak, no to mamy jakieś tam 300, tak, 60 razy 5 to mamy no 300 tych Gimmighoul coinów. Może być więcej, jeżeli was będzie jeszcze więcej. Tutaj właśnie widziałem na Twitterze, w Japonii ludzie działają tak, że no spotykają się w jakimś parku po 12-13 osób Każdy rzuca lura i no mają w godzinę praktycznie 900 Gimmighoul coinów, więc mogą już sobie ewoluować swojego Gimmighoula w Gholdengo. Także no potrzebujemy ich aż 999, także jest to dosyć, dosyć sporo. Także no taka taktyka chyba tutaj będzie najlepsza, żeby po prostu zbierać się w 5, 6, 7, 8 osób, no jeżeli mamy takie community w naszej okolicy i wtedy po prostu w jakimś danym parku przez te pół godziny jak najbliżej te lury, żeby po prostu były rzucić i no kręcić tymi stopami, żeby jak najwięcej tych Gimmighoul coinów nam wypadało. Także to chyba będzie taka najlepsza taktyka na to, żeby właśnie zdobyć jak najszybciej Gimmighoul coiny. No i co? No ja tutaj nie będę chyba czekał z wami tych 5 minut, bo no to raczej bez sensu, <laughs> nie? Żebyście tutaj czekali na każde zakręcenie stopem. Było 71 na końcu, na początku, 10 dostaliśmy za pierwsze zakręcenie. Zobaczymy, ile dostaniemy na koniec, nie? Także widzimy się za jakieś 25 minut. Także kochani, pół godziny minęło, zakręciliśmy stopami normalnie, nie? I moi drodzy, udało mi się zdobyć 146 Gimmighoul coinów. Rozpoczynaliśmy z ilością 71, także razy 2, 75 <laughs> sztuk udało mi się zdobyć przez te pół godziny ze złotego Golden Lura. Także ogólnie spoczko. Ale tak jak wam mówiłem, najlepszy sposób to będzie właśnie nie w pojedynkę, bo w pojedynkę, no to widzicie, 5 dni, 70 plus minus Gimmighoul coinów, no to troszeczkę czasu zajmie. Najlepiej zebrać się w te 5-6 osób, jeżeli no macie taką grupkę znajomych, a podejrzewam, że macie. No jedna osoba musi mieć tego Nintendo Switcha, żeby właśnie każdy z Was mógł tą pocztówkę codziennie wysyłać, codziennie odbierać coinbaga, zużywać, tak, do tego macie dodatkowo, łapiecie i Gimmighoule i pamiętajcie, excellenty, greaty. Nie wiem, czy to działa na Nice'ach też, nie widziałem. Wiem, że jak ja rzucałem greaty i excellenty, to dostawałem dodatkowe, nie zawsze, ale dostawałem dodatkowe Gimmighoul coiny. No i po tych 5 dniach, jak każdy z Was otrzyma Golden Lura, no to wtedy umówić się w jakąś fajną miejscówkę, gdzie jest, nie wiem, no tyle stopów, ile potrzebujecie i po prostu przez te pół godzinki posiedzieć, pokręcić stopami i no chyba to jest taka najlepsza opcja na to, żeby jak najszybciej zdobyć Gholdengo w Pokémon GO. Także kochani, no ja nie będę tutaj się rozwijał bardziej, chyba już wszystko sobie powiedzieliśmy. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, dajcie znać w komentarzach, czy wy już użyliście swojego Golden Lura, ile otrzymaliście z niego Gimmighoul coinów. Na sam koniec, moi drodzy, jutro, 5 marca, mamy jeszcze event Catch Mastery od godziny 10 rano do godziny 20. Zwiększona szansa na Shiny Hitmonchana, Hitmontopa i Hitmonlee, więc kto nie ma tych Shiny, warto sobie przez te 10 godzin tutaj pograć. Będzie Time Research specjalny, 10 zestawów zadań, by spotkać łącznie 40 Hitmontopów, więc no tutaj jeżeli ktoś nie ma Hitmontopa, no bardzo, bardzo duża <laughs> szansa na Shundo z tych zawsze questów jest. Już nie pamiętam, ile moi znajomi z tych właśnie takich researchów pozdobywali tych Shundo, ale no tutaj shiny Tyrogue z jajeczek z 7-kilometrowych, więc to są jajeczka od naszych friendów z giftów, tak? Więc tutaj możecie polować, będzie tylko i wyłącznie on w jajeczkach 7-kilometrowych, no ale wiadomo, jajko, kurczę, szansa nie jest jakaś taka super, ale jak ktoś będzie chciał spróbować swoich sił, to polecam. No, także to tyle, nie? Od 10 do 20. Infograficzki od Galixa, dziękujemy ślicznie. Także z mojej strony to by było na tyle. Życzcie mi zdrowia w komentarzach. No i jeżeli podobał Wam się odcinek, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, dzwoneczek, żeby być na bieżąco. No a ja wracam do łóżka i widzimy się w kolejnych odcinkach z Pokemonami. Do zobaczenia. Cześć.